W dzisiejszym odcinku otworzymy dwa big boxy i zagramy sobie jedną gierkę krukiem. Okej, to zaczynamy. Gierka się włącza i już gramy. Kruk to, pewnie już wiecie, że Kruk to była moja ostatnia legenda. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale tak, Kruk to była moja ostatnia legenda. Choć mam już wszystkie. I miałem dzisiaj ogólnie taki sen, że mi się Tara i pan P wropili. <laughs> I ogólnie już Max mamy na siódmej mocy, przepraszam. Max mamy na siódmej mocy i z tych big boxów liczę do niej gadżet i Star Power do El Primo. Bo brakuje mi ten, on się cały pali, jak używa swojego ulta. A mi właśnie brakuje. I liczę na te dwie rzeczy. Nie wiem, czy wydrop, żeby to chociaż coś było. Okej, tu się kampimy w krzakach i tańczymy. To, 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 to. Okay. Zapraszam do subskrypcji. I jak chcecie, to możecie nagrać kiedyś ze mną odcinek, tylko musicie być moich znajomych i się do mnie tak jakby zgłosić, tak żeby hej, zagramy z odcinku, was nie będzie nic słychać, tylko po prostu będę grał z wami, tak. Tak będę grał sobie z wami. Tak w duo będziemy sobie grać na odcinku. No to otwieramy sobie dwie skrzyneczki. Dwa big boxy. O, misie mi się włączyły. Okej, pierwszy big box. Aj, tu chyba nic nie będzie, bo są trzy rzeczy. Tak, tu nic nie ma. O, 11 punktów do max. Super. Super, superancko. No i nic nie ma. Ale tak szkoda. Nic nie ma. Przykro mi. Teraz już mamy chociaż 200 monet. 217 monet mamy. Widzicie? 217 monet. I tutaj do max już mamy, widzicie, osiągnęliśmy do niej gadżet wydrobić, ale mamy do max na ulepsz do 8. Tak to jak to.
Zagramy chyba jeszcze jedną gierkę sobie krukiem. Jedną jeszcze gierkę krukiem. Okej. Pójdę sobie na tą skrzyneczkę. Zatruję ją. W ogóle, jak to możliwe, że skrzynka się truje? Jak to możliwe? Jak to możliwe, że skrzynka się truje? Jak to skrzynka się truje? To jest rzecz. Jak ona nie ma organizmu, nie może się truć. No ale dobra. Nie będę się... Skrzynka nie może się truć. Zostawmy to w spokoju lepiej. I dołączajcie do mojego klubu Brawl PS4 Klub. Dołączajcie śmiało do niego. Mam trochę lagi. Ogólnie. Kurde, o kurde, coś straszyłem. Okej. Okay. Będziemy go powoli tak wbijać na 20 rangę. Tego kruka. Kruk jest ogólnie dosyć fajnym zadymiarzem. Już mam już ogólnie prawie 17 tysięcy pucharków. I tutaj już Wam pokazuję mój klub.